Dzisiejszy filmik będzie dotyczył termodynamiki. Będzie on swego rodzaju wstępem, będzie mówił o pewnego rodzaju podstawowych pojęciach, które są niezbędne, aby zrozumieć dalsze rzeczy, które będę tłumaczyła, związane z termodynamiką. Zacznijmy sobie dzisiaj od budowy materii. Materia zbudowana jest z cząsteczek, molekuł czy też drobin, które z kolei są zbudowane z atomów. I teraz, jeżeli są zbudowane z takich samych atomów, no to wówczas te atomy tworzą pierwiastki, a jeżeli to są różne atomy, no to mamy do czynienia ze związkami chemicznymi. Jeżeli mówimy o pierwiastkach, to mówimy na przykład o tlenie, o azocie, o wodorze, a jeżeli mówimy o związkach chemicznych, to to mówimy na przykład o wodzie, czyli H dwa O, albo na przykład o tlenku węgla, czyli C O. Taki tlenek węgla jest już związkiem chemicznym, bo zbudowany jest z atomów węgla i z atomów tlenu. I jeżeli chodzi o te cząsteczki, mogą one tworzyć różne stany skupienia. Więc substancja może być w stanie stałym, ciekłym albo gazowym i te stany zasadniczo od siebie się różnią, bo w różnych stanach skupienia cząsteczki zachowują się w różny sposób i przez to mają różne własności fizyczne. Tutaj stworzyłam taką tabelkę, w którym porównane są trzy stany skupienia, czyli właśnie ciała stałe, ciecze i gazy. Jeżeli chodzi o ciała stałe, to mają one kształt. Jeżeli na przykład pomyślimy sobie o cegłówce, no to ona ma jakiś kształt. Natomiast jeżeli pomyślimy o cieczy, no to ona już przyjmuje kształt naczynia, w którym się znajduje. Jeżeli wlejemy wodę do jakiegoś naczynia, do szklanki, no to ona przyjmie kształt szklanki. Jeżeli wlejemy do garnka, to przyjdzie, przyjmie kształt garnka i tak dalej. Jeżeli chodzi o gazy, to jest tak samo. Gazy przyjmują kształt naczynia, w którym się znajdują. Czyli jeżeli zamkniemy w jakimś pudełku powietrze, no to to powietrze wypełni całą objętość tego pudełka. Jeżeli chodzi o ciała stałe, to są one niemal nieściśliwe. Jeżeli pomyślimy właśnie o cegłówce, no to ciężko byłoby nam ją ścisnąć. Jeżeli chodzi o ciecze, to są one odrobinę ściśliwe, ale ciężko jest je ścisnąć. Na przykład jeżeli byśmy mieli strzykawkę z wodą i zamknęlibyśmy wylot strzykawki, to ciężko byłoby nam przesunąć tłok tej strzykawki. Natomiast gazy są łatwo ściśliwe, czyli jeżeli byśmy chcieli, no to udałoby nam się tłok strzykawki dosyć mocno przesunąć. I wynika to z tego, że odległości między cząsteczkami w gazach są dosyć duże, więc łatwo jest te cząsteczki do siebie zbliżyć, czyli ten gaz ścisnąć. Jeżeli mielibyśmy to pokazać, no to po prostu jeżeli mam taki pojemnik i znajdują się w nim cząsteczki i teraz powiedzmy, że ja mam jakiś tłok tutaj, który przesuwam do dołu, w ten sposób, no te cząsteczki po prostu będą bliżej siebie, ale nie będziemy mieć jakiegoś dużego problemu ze ściśnięciem gazu. Natomiast w cieczach te odległości między cząsteczkami są większe, więc te cząsteczki już ze sobą oddziaływują. W związku z tym one niechętnie się do siebie zbliżają, bo jak są zbyt blisko, to chcą się od siebie odpychać, a nie przyciągać. W związku z tym ciecze są trudno ściśliwe, a ciała stałe są niemal nieściśliwe. Teraz jeżeli chodzi o sprężystość. Ciała mogą wykazywać sprężystość albo objętości, albo kształtu. I ta sprężystość polega na tym, że jeżeli przyłożymy siłę i ona spowoduje zmianę objętości albo kształtu, no to jeżeli tą siłę, pozbędziemy się tej siły, no to dane ciało wróci do swojej objętości albo kształtu. I ponieważ ciecze i gazy nie mają kształtu, więc nie mogą wykazywać sprężystości kształtu, mogą wykazywać jedynie sprężystość objętości. Czyli tak jak w tej sytuacji, jeżeli mieliśmy tutaj tłok naczynia, ścisnęliśmy powiedzmy gaz dotąd yy, i później cofnęliśmy tę siłę F, która powodowała, że ten tłok przesuwał się do dołu, no to gaz się rozpręży i sam z siebie podniesie z powrotem tłok tutaj do góry, bo ma właśnie tą sprężystość objętości. Podobnie ciecze, a ciała stałe wykazują zarówno sprężystość objętości, jak i kształtu, czyli jeżeli pod działaniem pewnej siły zmienią one kształt, to ten kształt może wrócić do pierwotnego, pierwotnego wyglądu. Oczywiście pod warunkiem, że ta siła jest niewielka, bo jeżeli będzie zbyt duża, no to wywoła odkształcenie takie trwałe. Natomiast jeżeli sobie pomyślimy, że mamy sprężynę i ją rozciągamy pod wpływem działającej siły, no to później jeżeli puścimy tą siłę, no to ta, ta siła z powrotem, to ta sprężyna wróci z powrotem do swojego pierwotnego kształtu. Idziemy dalej. Co się dzieje z cząsteczkami? Czy one są nieruchome? No nie. Cząsteczki się poruszają, ale poruszają się w różny sposób. W ciałach stałych są dosyć mocne siły działające między cząsteczkami i te cząsteczki mają ściśle określone pozycje i mogą drgać tylko wokół położenia równowagi. Jeżeli sobie pomyślimy o krysztale, no to on ma jakąś tam sieć krystaliczną, powiedzmy regularną i teraz atomy znajdują się w węzłach tych sieci, tej sieci krystalicznej, ale mogą drgać, powiedzmy w ten sposób, prawo, lewo mogą się poruszać, ale tylko drgają wokół położenia równowagi. W cieczach cząsteczki mogą się już poruszać chaotycznie, ale ich, jest, ich ruch jest bardziej ograniczony niż w gazach, czyli one trochę mogą się przemieszczać, ale trochę już działają siły między nimi, wzajemnego, siły międzycząsteczkowe, w związku z tym, czym te, ten ruch chaotyczny, on jest mniej chaotyczny niż w gazach. Jeżeli chcielibyśmy powiedzieć o średnich szybkościach cząsteczek w cieczy, no to byłyby one mniejsze niż w gazach. I tak samo średnie drogi swobodne, czyli droga, którą przebędzie cząsteczka, zanim zderzy się z kolejną cząsteczką, w cieczy ta droga będzie mniejsza, a w gazach ta droga będzie większa.
Bo w gazach cząsteczki poruszają się całkowicie chaotycznie, te odległości między cząsteczkami są dosyć duże. W związku z tym ten ruch chaotyczny nie jest tak bardzo ograniczony jak w cieczach czy chociażby w ciałach stałych. I teraz co z oddziaływaniami? W ciałach stałych te oddziaływania między cząsteczkami są najsilniejsze i tutaj cząsteczki zdecydowanie ze sobą oddziałują. Jeżeli są bardzo blisko siebie, to się odpychają, jeżeli są na dalszych odległościach, to się przyciągają. W cieczach również cząsteczki ze sobą oddziaływują trochę słabiej niż w ciałach stałych, bo są na większych odległościach, ale ciągle oddziaływują. Natomiast w gazach, w gazie doskonałym, pojęciu, które pojawi się w kolejnych filmikach, w gazie doskonałym przyjmujemy, że cząsteczki ze sobą nie oddziałują, właśnie dlatego, że znajdują się na tak dużych odległościach, że uznajemy, że ze sobą nie oddziałują. Oczywiście dla gazów rzeczywistych nie możemy, to jest pewnego, może inaczej, nie, że nie możemy tego powiedzieć, tylko to jest pewnego rodzaju przybliżenie. Możemy przybliżyć, że gazy ze sobą nie oddziałują, gaz rzeczywisty, natomiast gaz idealny możemy powiedzieć, że te cząsteczki ze sobą faktycznie nie oddziałują. Jak już to wszystko wiemy, to warto sobie w tym momencie dodać, jakie są dowody na to, że faktycznie jest chaotyczny ruch cząsteczek płynów. Jak się o tym dowiedziano? Jakie zjawiska o tym świadczą? Więc jednym ze zjawisk jest zjawisko dyfuzji, czyli zjawisko samorzutnego mieszania się cząsteczek różnych substancji. Czyli to jest ta sytuacja, że w klasie jest uczeń i on rozpyla perfumę. No i teraz cząsteczki tej perfumy, no tutaj za chwilę nauczycielka poczuje, że została rozpylona perfuma. Dlaczego? No bo jest właśnie dyfuzja, czyli samorzutne mieszanie się cząsteczek tej perfumy z cząsteczkami powietrza, które tutaj wszędzie się znajdują. Te cząsteczki się wymieszają i po prostu zapach perfumy dotrze od ucznia do nauczycielki, właśnie dlatego, że, że następuje zjawisko dyfuzji. Natomiast drugim dowodem na chaotyczny ruch cząsteczek płynów są tak zwane ruchy Browna. Jest to, to, są to chaotyczne ruchy drobin w płynie wywołane zderzeniami tych drobin z cząsteczkami płynu. Jak tutaj wygląda sytuacja? No, sytuacja jest taka, że mamy jakieś drobiny, które są w płynie. Możemy sobie powiedzieć o tej sytuacji, którą obserwował faktycznie Brown, czyli on miał jakieś pyłki kwiatowe, które były zawieszone w zawiesinie jakiejś, tam powiedzmy, że to była woda. No i teraz on obserwował, że te pyłki się w jakiś sposób tam chaotycznie przemieszczają. No i dlaczego one się przemieszczają? Ano dlatego, że tutaj są też cząsteczki wody, tego płynu. Powiedzmy, że tu była woda. I te cząsteczki cały czas się chaotycznie ruszają. Czyli jeżeli ja wezmę sobie ten pyłek, który jest dużo większy niż cząsteczka wody, no to zobaczyłabym, że w niego uderzają tutaj cały czas właśnie cząsteczki wody, które go otaczają. I średnio tych cząsteczek z każdej strony uderza tyle samo. Ale tak naprawdę możemy obserwować pewnego rodzaju fluktuacje, czyli przypadkowe wahania. I może się zdarzyć, że średnio w pewnym momencie czasu więcej cząsteczek wody uderza z góry niż z dołu. I to spowoduje, że ta cząsteczka zostanie przesunięta do dołu. A później w tym miejscu znowu się okaże, że na przykład więcej cząsteczek wody uderza tu, a mniej tu. I w takim razie ta cząsteczka zostanie przesunięta tutaj. Tak? I to są właśnie ruchy Browna, te chaotyczne ruchy jakiejś drobiny, czyli tutaj pyłku kwiatowego w płynie, czyli w tym przypadku w wodzie. I ten chaotyczny ruch jest spowodowany tym, że właśnie ten płyn się cały czas porusza. Jak już jesteśmy w to wyposażeni, to możemy przejść do teorii kinetyczno-molekularnej. Co to jest? Jest to teoria, która opisuje budowę materii. I ona mówi, że każde ciało ma strukturę ziarnistą, czyli zbudowane jest z cząsteczek lub atomów. I teraz cząsteczki te są w ciągłym, bezładnym ruchu, na który ma wpływ temperatura. I ten bezładny ruch nazywamy albo ruchem cieplnym, albo ruchem termicznym. I im wyższa jest temperatura, tym szybciej te cząsteczki się poruszają. Czyli możemy napisać, że jak temperatura rośnie, to prędkość cząsteczek również rośnie. Jeżeli chodzi o teorię kinetyczno-molekularną i o to, co możemy powiedzieć jeszcze w kontekście gazów, to to, że cząsteczki gazów nie oddziałują ze sobą poza momentami zderzeń, czyli poruszają się niezależnie od siebie. Czyli jeżeli jakaś cząsteczka gazu sobie leci w tym kierunku, no to ona robi to niezależnie od tego, co robi ta cząsteczka, ta cząsteczka i ta cząsteczka. Oddziałują ze sobą jedynie w momentach, kiedy się zderzają, no bo jeżeli się ze sobą zderzą, no to zmieni, zmieni się na przykład kierunek tej prędkości, czy wartość tej prędkości, z którymi się poruszają. I jeżeli mamy cząsteczki, które chaotycznie się poruszają w jakimś zamkniętym naczyniu, powiedzmy, że to jest jakiś gaz, który porusza się tutaj w zamkniętym naczyniu, no to cząsteczki, kiedy uderzają o ścianki naczynia, no to wywierają na niego pewną siłę, a z tą siłą jest związane ciśnienie i ciśnienie to jest stosunek siły działającej na jakąś powierzchnię do tej powierzchni, przy czym siła ma być prostopadła do powierzchni, czyli mówimy o sile, która działa w ten sposób pod kątem prostym do powierzchni. Jednostką ciśnienia jest pascal i jeden pascal to jest jeden newton przez jeden metr kwadrat, bo w newtonach wyrażamy siłę, a w metrach kwadratowych wyrażamy powierzchnię. Z kolei podstawową wielkością, która charakteryzuje substancje w różnych stanach skupienia, jest pojęcie gęstości. Gęstość oznaczamy literką rho i jest to stosunek masy substancji do objętości, którą ta masa zajmuje.
I w takim razie gęstość wyrażamy w takich jednostkach jak kilogramy na metr sześcienny, bo masę wyrażamy w kilogramach, a objętość w metrach sześciennych. I teraz jeżeli mamy daną substancję, to się okazuje, że gęstość dla ciała stałego jest większa od gęstości dla cieczy i jest większa od gęstości dla gazu. Zazwyczaj taka relacja tutaj występuje. Ale jeżeli jesteśmy w termodynamice, to często posługujemy się takim pojęciem jak mol. A mol jest to mm, wielkość fizyczna dotycząca liczności materii. Dokładnie jest to ilość substancji zawierająca tyle cząsteczek, ile atomów jest w dwunastu gramach izotopu węgla C dwanaście. I o ile ta definicja może być mm, trochę taka niezrozumiała, o tyle najważniejsze jest zapamiętanie, że jeden mol dowolnej substancji zawiera jednakową liczbę cząsteczek i ta liczba jest nazywana liczbą Avogadro i jest to pewna stała. I wynosi ona sześć przecinek zero dwadzieścia dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej jeden przez mol. I teraz jeżeli rozważymy sobie jeden mol dowolnej substancji, czyli jeden mol węgla, jeden mol azotu, jeden mol tlenu i tak dalej, to każda, mm, każdy ten mol będzie zawierał dokładnie tyle mm, cząsteczek. Ale czasami potrzebujemy pojęcia masy molowej, czyli pytamy się, no ile waży taki na przykład jeden mol. W jaki sposób liczy się tę masę molową? Masa molowa to jest masa jednej cząsteczki razy liczba cząsteczek. No bo w jednym molu mamy N A cząsteczek, każda cząsteczka waży M jeden, w takim razie masa molowa, czyli masa jednego mola wynosi liczba cząsteczek razy masa każdej cząsteczki. No i tutaj można zauważyć, że masa molowa będzie wyrażona w takich jednostkach jak gram na mol. Nie podaje się tu raczej kilogramów na mol, tylko gram na mol, bo liczba cząsteczek jest podana na mol, to jest tutaj liczba Avogadra, tak, czyli liczba cząsteczek zawarta w jednym molu. No i masa jednej cząsteczki, powiedzmy, że jest w gramach, więc masę molową możemy wyrazić w gramach na mol. Z molami jest związana jeszcze taka rzecz jak prawo Avogadro. Prawo Avogadro mówi, że jeden mol dowolnego gazu zajmuje w warunkach normalnych taką samą objętość równą dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. I teraz dwie rzeczy. Po pierwsze, warunki normalne. To jest pewne ściśle określone pojęcie i pod pojęciem warunki normalne kryje się to, że ciśnienie wynosi tysiąc trzynaście hektopaskali, natomiast temperatura wynosi dwieście siedemdziesiąt trzy kelwiny, czyli zero stopni Celsjusza. A prawo Avogadro mówi, że jeden mol dowolnego gazu zajmuje taką samą objętość równą tyle. Czyli jeżeli byśmy sobie wzięli na przykład e, naczynie, w którym znajduje się jeden e, mol na przykład azotu i wzięlibyśmy sobie naczynie, w którym jest jeden mol tlenu, No to w warunkach, kiedy jest temperatura dwieście siedemdziesiąt trzy kelwiny i ciśnienie tysiąc trzysta hektopaskali, to jeden mol azotu zajmuje dokładnie dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte decymetra sześciennego, taką objętość. jeden mol tlenu również zajmuje objętość dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. To właśnie wynika z prawa Avogadro. W prawie Avogadro przywołałam jakąś temperaturę w stopniach Celsjusza i w kelwinach, więc przejdźmy sobie do pojęcia, którym jest temperatura, bo temperatura jest jednym z najważniejszych parametrów, jeżeli chodzi o termodynamikę. Temperatura jest to podstawowa wielkość fizyczna, która jest miarą średniej energii kinetycznej ruchu drgań cząsteczek tworzących dany układ. Czyli możemy powiedzieć, że temperatura jest związana z ruchem cząsteczek i im cząsteczki się szybciej poruszają, to oznacza, że jest tym wyższa temperatura układu. A jak w drugą stronę pójdziemy, no to możemy powiedzieć, że jak cząsteczki się coraz wolniej poruszają, no to jest coraz niższa temperatura. W takim razie istnieje coś takiego jak najniższa możliwa temperatura. To jest ten moment, kiedy cząsteczki przestają się poruszać i jest to temperatura tak zwanego zera bezwzględnego. I to zero bezwzględne jest wyrażone właśnie zerem w kelwinach. Czyli zero kelwinów to jest zero bezwzględne i nie istnieje niższa temperatura, bo w zerze, w zerze bezwzględnym zamiera ruch cząsteczek. Jeżeli mamy jakąkolwiek wyższą temperaturę niż zero bezwzględne, to oznacza, że cząsteczki w jakiś sposób chaotycznie poruszają się z pewną prędkością v. Jeżeli mamy temperaturę zero kelwinów, to prędkość cząsteczki wynosi zero. I teraz ważne jest pamiętanie, w jaki sposób przeliczamy kelwiny na stopnie Celsjusza albo w drugą stronę. Warto sobie to zapamiętać w ten sposób, że ym, kelwiny nigdy nie są na minusie, natomiast stopnie Celsjusza są na minusie. W takim razie zero kelwinów to jest minus ileś tam stopni Celsjusza, a ile? To jest minus dwieście siedemdziesiąt trzy przecinek piętnaście stopni Celsjusza. Często to przecinek piętnaście się pomija i mówi się, że po prostu zero kelwinów to jest minus dwieście siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. W takim razie, jeżeli chcemy wyrazić temperaturę w kelwinach, a znamy temperaturę w stopniach Celsjusza, to do tej temperatury w stopniach Celsjusza należy dodać dwieście siedemdziesiąt trzy, tak żeby na przykład minus dwieście siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza plus dwieście siedemdziesiąt trzy dały zero kelwinów. Natomiast jeżeli chcemy w drugą stronę, jeżeli chcielibyśmy podać temperaturę w stopniach Celsjusza, a znalibyśmy temperaturę w kelwinach, no to należy zrobić drugą stronę, czyli odjąć dwieście siedemdziesiąt trzy. Natomiast tu jest jedna rzecz, którą chcę podkreślić. Jeżeli zmieniamy temperaturę, to wtedy jest nieważne, czy zmieniamy temperaturę w kelwinach, czy w stopniach Celsjusza, zmiana jest taka sama. Dlaczego?
Ano dlatego, bo zmiana o jeden stopień Celsjusza jest równa zmianie o jeden Kelwin. Czyli jeżeli ja podgrzeję układ od stu kelwinów do stu jeden kelwinów, a podgrzeję układ od stu stopni Celsjusza do stu jeden stopni Celsjusza, to w obu przypadkach zmiana temperatury jest taka sama. Czy ona wynosi jeden kelwin, czy wynosi jeden stopień Celsjusza, to zmiana temperatury jest taka sama. Natomiast żeby sobie samą temperaturę przeliczyć, to trzeba tu dodać albo odjąć to dwieście siedemdziesiąt trzy. To jest ważne, bo jeżeli później będę pokazywała wzory, w których jest zmiana temperatury, to wtedy nie trzeba zamieniać stopni Celsjusza na kelwiny. Natomiast jeżeli w danym wzorze w termodynamice stoi po prostu temperatura, nie zmiana temperatury, tylko temperatura, to wtedy koniecznie trzeba wstawiać temperaturę w kelwinach, a nie w stopniach Celsjusza. Tutaj jeszcze taka jedna ciekawostka. Jeżeli chodzi o temperaturę wszechświata, to ona wynosi dwa przecinek siedemdziesiąt dwa kelwina, e, więc jesteśmy blisko tego zera kelwinów, ale tej temperatury już zero kelwinów nigdzie we wszechświecie nie spotkamy. Jeżeli chodzi o laboratorium, to najniższa temperatura, jaką osiągnięto w laboratorium, to jest zero przecinek jeden nanokelwina, czyli dziesięć do minus dziesiątej kelwina. I niżej zejść się chwilowo nikomu na świecie w żadnym laboratorium nie udało. Ostatnim pojęciem, które przygotowałam w tym filmiku wprowadzającym, jest pojęcie równowagi termodynamicznej. Równowaga termodynamiczna to jest stan, w którym makroskopowe parametry układu, takie jak ciśnienie, objętość czy temperatura, są stałe w czasie i przestrzeni. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli ja mam naczynie, w którym mam zamknięty gaz i ja chcę powiedzieć o makroskopowych parametrach układu, czyli nie o tym, co dotyczy konkretnej cząsteczki, tylko generalnie o tym, co dotyczy układu. Czyli jeżeli sobie, ja sobie zmierzę temperaturę tu, tu albo tu, no to ta temperatura w każdym tym miejscu będzie taka sama. I jeżeli na przykład ja odczekam trochę w czasie, no to ta temperatura się nie zmieni, bo jest równowaga termodynamiczna. I z równowagą termodynamiczną związana jest zerowa zasada termodynamiki, która mówi, że jeśli ciało A znajduje się w równowadze termodynamicznej z ciałem B i ciało B znajdując się w równowadze termodynamicznej z ciałem C, to również ciała A i C znajdują się ze sobą w równowadze termodynamicznej. Oznacza to, że jeżeli ja mam tu jakiś klocek A i tu obok mam klocek B i one znajdują się w równowadze termodynamicznej, to oznacza w szczególności, że ten klocek, jeżeli ma temperaturę T, to ten klocek również ma temperaturę T. I teraz jeżeli ja wezmę ten klocek B i zestawię go z klockiem C i okaże się, że one znajdują się w równowadze termodynamicznej, no to skoro ten ma temperaturę T, to ten klocek również musi mieć temperaturę T, tak? Bo są w równowadze termodynamicznej. No to skoro B jest w równowadze termodynamicznej z A, ale jednocześnie jest w równowadze termodynamicznej z C, no to to oznacza, że A z C również pozostają w równowadze termodynamicznej, czyli że tu jest temperatura T, I tu jest temperatura T. I zerowa zasada termodynamiki wyraża na przykład to, w jaki sposób działa czy działały termometry rtęciowe. Bo to było tak, że na przykład termometr wkładam pod pachę, tak i mierzę temperaturę. No i jak to robię? No po prostu moja temperatura ciała rozgrzewa termometr, tak? I w pewnym momencie ten termometr pozostaje w równowadze termodynamicznej z moim ciałem i pokazuje moją temperaturę, bo po prostu sam ma taką temperaturę jak moje ciało. I to są wszystkie takie podstawowe rzeczy, takie wstępne rzeczy, które przygotowałam na dzisiaj. I zapraszam na kolejne filmiki, w których będziemy się już bardziej wgłębiać w termodynamikę.